Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Dzisiaj bardzo proste śniadanie dla każdego i dla dzieci. Jeśli nie macie pomysłu na to, co zapakować dzieciom do śniadaniówki, to ten omlet będzie super. Zapraszam. Do naszego omleta będą potrzebne tylko dwa składniki, banan i jajko, więc tylko obieramy banany, rozdrabniamy je widelcem, wrzucamy jajka i smażymy. I to wszystko. Więc zamiast pakować w dzieci jakieś płatki chemiczne, syfy, no to mamy, to jest cukier, ale to jest w bananach, jest skrobia i tak dalej. I są jajka, są dobre tłuszcze, bo usmażymy to na maśle, więc trzy banany, trzy jajka, dwie łyżeczki masła i serio, no oczywiście dziecko nie zje takiego dużego, ale jak macie właśnie więcej dzieci, czy sami chcecie zjeść, no to spokojnie to będzie pożywne śniadanie. Dodać do tego jeszcze jakieś e, maliny, e, orzechy pokruszone, najlepiej właśnie namoczone na noc, to będzie super. Teraz na patelni rozgrzewamy, rozpuszczamy tłuszcz. I może to być olej kokosowy, nierafinowany, masło klarowane, najlepiej chyba. E, może być też smalec gęsi, ja tu mam zwykłe masło. Tutaj już rozdrobnione banany z jajkiem. Widzicie, krótki, ale to nikomu nie przeszkadza. No i jak już nam się tłuszcz rozpuści, to wrzucamy nasze banany. To będzie bardzo duża porcja, więc można po prostu no, podzielić się tym. I tak jak macie dzieci więcej niż jedno, no to taki omlet można pokroić, dać do śniadaniówki i będzie super. Nie trzeba kanapek zawsze pakować, czy o słodyczach nie wspomnę. To będzie dobre rozwiązanie i słodziutkie. No i przykrywamy pokrywką. To jest już omlet do przełożenia. Poszłam po maliny i jeżyny i już czuję, że się trochę jara od spodu. No i teraz jak taki omlet przerzucić, bo on jest dość rzadki. Zjarałam go. A to nic. I teraz przekładamy, zsuwamy na talerz. No, troszkę się bardziej zarumienił, ale mi to nie przeszkadza, nawet lepiej. I teraz na tej drugiej stronie to dosłownie chwilę, no bo on już jest w zasadzie usmażony. Tam tylko muszą się jajka ściąć, a banan to wiadomo. No i omlet gotowy. On jest dość gruby.
O, taki grubas, dobra. I ja dzisiaj nie biorę obiadu do domu, <laughs> do pracy, więc sobie takiego omleta zapakuję. I tak samo do śniadaniówek dla dzieci można takiego omleta też włożyć. Zobaczcie, jaki fajny, gruby. Dobra. I co? I do takiego omlecika trochę orzechów, najlepiej namoczonych, no ale to wyszedł spontanicznie to wyszło. Trochę jeżyn. To są niskowęglowodanowe owoce, no tu banany to wiadomo, ale to jest dużo lepsze niż yy, myślę, że chociaż kanapki na żytnim chlebie z masłem i tak dalej, no to okej. Ale to zamiast słodyczy, zamiast y, jakichś seven daysów, y, zamiast płatków syfiastych z odtłuszczonym jeszcze mlekiem, to nie odżywia się wtedy mózg dziecka, tylko po prostu je puste kalorie. Jeśli dziecko też no, nie chce zjeść, bo nie jest głodne rano, no to nie trzeba zmuszać, naprawdę nic mu się nie stanie, nawet dla zdrowia będzie lepiej, bo dzieci co chwila coś tam podskubują. Yy, więc takie śniadanko może sobie w śniadaniówce yy, później zjeść.
I to tyle. Takie super śniadanko już jest gotowe. Sekund pięć. Jak ktoś mówi, że nie ma czasu, żeby przygotować śniadanie i daje dzieciom płatki z mlekiem jeszcze odtłuszczonym, no to masakra. To już wolę, żeby dziecko nie zjadło, bo wpycha w siebie puste kalorie, uzależnia się od węglowodanów, niczym nie odżywia swojego ciała, a przede wszystkim mózgu. Także w tej szkole to średnio będzie przyswajał. Zachęcam do próbowania. Coś takiego można spakować, tak jak Wam pokazałam wcześniej, do śniadaniówek. Będzie bardzo smaczne, szczególnie kiedy dzieci no, mają taką średnią preferencje pokarmowe są dość ograniczone, więc takie omleciki, gdzie przemycamy jajko, masło, to są bardzo dobre tłuszcze. Dzieci powinny jeść dużo tłuszczu. Dodatkowo owoce, można dodać właśnie orzechy. Dajcie łapki w górę, skomentujcie, czy takiego omleta robiliście. Jeśli dotrwaliście do końca, to dajcie komentarz omlet bananowy. I życzę wszystkiego dobrego. Cześć!